Znajdujemy się w pomieszczeniach Kolegiaty Jarosławskiej, miejsca, które sięga historią do XVI wieku. Kościół i te pomieszczenia były budowane w latach 1582 do 1594 i tutaj został zrealizowany projekt integralnej odnowy człowieka w ramach projektu międzynarodowego Słowacja-Polska. W tym miejscu przychodzili ludzie na swoje spotkania i otrzymali wsparcie psychologiczne. Dla mnie uderzające było to, że wielu z nich przybywało takich zgaszonych, jakichś ponurych, może nawet zagubionych. I po tych spotkaniach, rozmowach widać było zmianę na ich twarzy. Rozchodzili się rozpromienieni, tacy podniesieni na duchu. I to dla mnie było bardzo budujące i widzę sens takich spotkań. I jestem przekonany, że ci, którzy skorzystali, na długo zapamiętają to spotkanie z drugim człowiekiem. Święty Jan Paweł II, papież, powiedział takie znamienne słowa, że człowiek wzrasta duchowo przez kontakt z Bogiem, kontakt z drugim człowiekiem, z przyrodą i z dziełami wytworzonymi przez człowieka. I te zabudowania kolegiackie, one służyły właśnie temu duchowemu wzrastaniu ludziom, którzy wzięli udział w tym programie, bo i z jednej strony był kontakt z Bogiem, odwiedziny Kościoła, spojrzenie na skarb nasz, jakim jest obraz Matki Bożej, ale też kontakt z drugim człowiekiem. Był też element spotkania z przyrodą, jako że odwiedzaliśmy ogród znajdujący się za kościołem. I wreszcie spotkanie z tymi wytworami ludzkimi, jakimi jest nasza piękna, zabytkowa świątynia, a także te wszystkie zabudowania, które robią wrażenie.
Zatem bardzo cieszę się, że ten projekt został zrealizowany i mam w pamięci te uśmiechnięte twarze ludzi, którzy, jak powiedziałem, przychodząc byli zupełnie inni.